Więc tak, ja w domu rodzinnym mieszkam z mamą, bo mama się rozeszła z mężem, bo dużo pił. No i jest w domu podział obowiązków. Ja robię zakupy, mama gotuje. Budzę się tak gdzieś koło godziny 7. I tak sobie leżę do godziny 7:30, wstaję z łóżka, biorę prysznic, robię sobie kawę, chleb przekładam serem, piję kawę, <laughs> jem to kanapkę i później słucham coś z kasety na słuchawki bądź z płyty. Tu urwałem, bo jak przesłucham płytę bądź kasetę na słuchawki o godzinie 10 i jak zjem śniadanie, to wchodzę oczywiście, nastawiam sobie radio i gram z tamburynkiem. Sobie robię luz, o to. Gdzieś do godziny na przykład 12, pierwszej. I wtedy o pierwszej coś przejem i dopiero idę właśnie na miasto, o.
Rozgrzany.
Tak, o 9 właśnie z tamburynkiem sobie gram bądź tańczę. Jeśli chodzi numer z Michaelem Jacksonem czy z Madonną, to najlepiej sobie tańczyć. Ale jeśli chodzi o Joe Cockera czy tam, to najlepiej się z nimi gra. Zrozumiałe.
No pewnie.
No i ten <laughs> luz taki jest, trwa od 9, <laughs> od 10 do 12. Tak. No wtedy albo jakiś film, albo wyjście na miasto, albo do rockboxu, albo na Turzyn, albo gdzieś po mieście latam, gdzieś do godziny na przykład 2:30, bo 2:30 jest pora obiadowa.
To masz taką stałą trasę po mieście, tak? Do których punktów zaglądasz?
Tak, nieraz Carrefour, Turzyn, nieraz okolice szkół, Piastów, bo lubię zabytki.
Mhm.
No i gdzieś w 2:30 przychodzę, jest obiad. Po obiedzie oglądam serial, taki zwykle są w telewizji seriale.
Ale sam oglądasz?
Nie, z mamą oglądam. Takie fajne są właśnie wenezuelskie seriale takie, bo się dużo rzeczy dzieje śmiesznych i takie oparte na życiu to są seriale.
Aha.
Wenezuelskie, meksykańskie, argentyńskie. Ostatnio właśnie Fiorella jest bardzo ciekawym serialem, który oglądam powtórnie i nadal mnie fascynuje. No i godzina jest na przykład gdzieś tak 6:30 po serialu jest kolacja.
Mhm.
Po kolacji oglądam jakiś film bądź o 20 lub jakiś drugi o godzinie 22.
I na przykład zbliża się północ, już jestem taki znużony i na ogół idę spać. No i tak, na ogół tak właśnie te dnie moje tak płyną.